W Zielonogórskiej Konkatedrze kończą się dzisiaj rekolekcje Zielonogórskiego Obwodu Związku Harcerstwa Rzeczypospolitej. Harcerki i harcerze w zasadzie można powiedzieć, że od wczoraj no, odbywali swoje adwentowe rekolekcje, także tutaj mamy właśnie finał tych rekolekcji i końcową mszę. Tematem rekolekcji była Abba Ojcze i e, uczestnicy rekolekcji mieli sobie przypomnieć, e, jakim trzeba być człowiekiem. Rekolekcje prowadzili księża Łukasz Malec i ksiądz Przemek Janicki. Rozpoczynały się wczoraj tutaj w kaplicy adoracją i takim spotkaniem z katechezą dla najstarszych, a dzisiaj od dziewiątej w dwóch zielonogórskich szkołach byliśmy podzieleni na dwie równe ekipy, które pod przywództwem i przewodnictwem obu księży poznawały hasło rekolekcji i przygotowywały się tak naprawdę na ten adwent i czas oczekiwania.